Rok 1932. Jan Hadyna, Mniszek lekarski. Znajdujemy go w całej Europie, Azji Środkowej i Ameryce Północnej i gruntach uprawnych. Kwitnie od wiosny do jesieni, przeważnie jednak również w strefach podbiegunowych. Rośnie na łąkach, miedzach, rowach w maju. Po przekwitnięciu żółte główki kwiatowe zamieniają się w popielate puchowe kule rozsypujące się za dmuchnięciem. Kwiaty mniszka otwierają się między 5 a 6 z rana. Linneusz wybrał go też do swego zegara kwiatowego. W medycynie stosuje się przeważnie liście i korzenie. Działa przeczyszczająco, uspokajająco i napotnie i wzmacnia zwłaszcza błony śluzowe płuc, wątroby i narządów moczowych. Używa się go przeważnie do kuracji wiosennych i stosuje jako środek czyszczący krew. Kuracja powinna trwać 4 do 5 tygodni, jeżeli chcemy osiągnąć zadowalające wyniki. W tym celu używamy soku wyciśniętego z liści i korzeni, a to codziennie 2 razy po 2 łyżki. Popić można herbatą koperkową, koper włoski lub anyżową, albo też zupą. Sok ten oddaje szczególnie dobre usługi chorym na wątrobę, pęcherz i żółtaczkę. Stosować można te same dawki, jeśli chodzi o ekstrakt. Można także zamiast tego używać herbaty w następujących dawkach: 30 do 40 gramów zielonych korzeni i liści albo połowę, jeśli roślina już suszona, zagotować w litrze wody, z tego pić 3 do 4 razy po pół szklance do wina. Kto woli ekstrakt, ten powinien sobie na wiosnę przygotować odpowiednią ilość soku z korzeni i liścia. Sok ten zmieszać z taką samą ilością spirytusu, alkohol etylowy, a po 14 dniach zlać z wierzchu czysty płyn do użytku. Bierze się dziennie raz lub więcej razy po 2 do 4 kropli. W tej formie jest dobry w chorobach żółci, pęcherza i nerek. Kuracja powinna trwać 2 do 3 miesięcy. Z młodych, soczystych liści i korzeni można na wiosnę sporządzić dobrą sałatę, która wprawdzie ma gorzkawy smak, ale jest bardzo zdrowa, działając czyszcząco na krew. Z liści mniszka, zmieszanych ewentualnie i z pokrzywą, można sporządzać także bardzo dobre i zdrowe zupy albo kluski. Przed gotowaniem należy liście obmyć, zamoczyć na 4 do 6 godzin w zimnej wodzie, a następnie gotować jak każdą inną jarzynę, dodać dobrej mąki i 1 do 3 jajek i trochę miodu.
Woda destylowana z liści mniszka jest doskonałym środkiem na oczy, szczególnie w zapaleniach i plamach ocznych. Mniszek jest według doktora Müllera najważniejszą rośliną w leczeniu hemoroidów. O kuracji tej napiszemy przy sposobności. Korzeń gotowany w wodzie i codziennie zażywany, jak podaje dr Breyer, czyści krew i leczy długotrwałe wyrzuty skórne, liszaje, świerzby. Równie skutecznym okazał się w żółtaczce i puchlinie wodnej. Zagęszczony sok z mniszka radzi dr Breyer w następujący sposób przyrządzić. Potłuc korzenie i ziele i postawić na pewien czas, aby nieczystości opadły. Następnie zlewa się czysty sok powoli i smaży na węglach, ciągle mieszając, póki nie nabierze gęstości miodu, i przechowuje w kamiennym naczyniu w miejscu chłodnym. Zażywa się go raz lub dwa razy dziennie po łyżce. Czyści krew i służy w przewlekłych chorobach skórnych, zatkaniu wnętrzności, żółtaczce. Z żółtych kwiatów mniszka można sporządzać bardzo dobre wino. Na 4 litry kwiatów, dobrze ubite, skubane bez płatków kielicha, nalewa się 4 litry wody, dodaje jedną skórkę cytryny i jednej pomarańczy. Następnie gotować 20 minut, przecedzić do naczynia z szerokim otworem, dodaje się 4 funty cukru i poprzednio obraną pomarańczę bez pestek i odstawia na bok, by wystygło. Następnie wlać do tego pełną filiżankę drożdży winnych i postawić na odpowiednie miejsce, by mogło swobodnie sfermentować 4 do 5 dni. Potem odlać, napełnić flaszki i postawić w ciemnej piwnicy. Korki flaszek należy dobrze przywiązać. Napój ten powinien być czysty jak kryształ i mieć smak doskonały. Mycie się sokiem mniszka daje czystą cerę twarzy. Gorączkę czarnej palącej ospy można ugasić, jeśli się robi okłady z gnieconym zielem mniszka albo też okłady z jego sokiem. Mniszek lekarski najlepiej harmonizuje z planetami Merkurym i Neptunem i z nimi to posiada najbardziej ścisłą łączność magnetyczną. Uprzednio omawiane właściwości tych planet, od których to w wielkiej mierze zależy asymilacja dwutlenku węgla w roślinach, kierują i regulują nie tylko ciałkami zieleni w łodydze i liściach tej rośliny, ale co ciekawsze, w dużych ilościach są skondensowane w postaci wibracji magnetycznych, utajonych w związkach biologicznych najróżnorodniej powiązanych soli mineralnych w korzeniach i kwiatach.
Na korzeń tej rośliny oprócz wibracji magnetycznych Merkurego działają jeszcze w dużej mierze promienie Neptuna i Księżyca. Wysuszony korzeń, a następnie zaparzony i pity w postaci herbaty, działa bardzo dodatnio u osobników cierpiących na niedomagania wątroby i żółci. Pić należy na pół godziny przed jedzeniem 3 razy dziennie. Przy żółtaczce lub wyrzutach skórnych i tzw. plamach wątrobianych nacierać ciało maścią sporządzoną z wysuszonego, a następnie zmielonego na proszek korzenia mniszka lekarskiego zmieszanego z wazeliną. Wcieranie owej maści i picie odwaru z korzenia tej rośliny można stosować jednocześnie. O ile żółtaczka przybrała już groźne rozmiary, to można do owej maści dodać jeszcze jeden lub dwa ząbki utartego czosnku, co przyspieszy wielce ową kurację. Płatki z kwiecia tej rośliny zawierają natomiast silny i skondensowany magnetyzm Merkurego i Słońca. Odwar z płatków tych działa subtelnie na astral i ciało fizyczne człowieka, lecząc długotrwałe anemie. Pomaga do normalnej cyrkulacji krwi w chorym i osłabionym organizmie. U osób osłabionych płciowo picie odwaru z płatków kwietnych tej rośliny lub zażywanie wina, którego opis powyżej podano, reguluje i pomaga przy tworzeniu się nasienia w organach płciowych.